Dzień dobry, witam wszystkich w samo południe. 12 wybiła, zaczynamy nasz live analityczny. Zaczynamy od dolara, taki jest tytuł dzisiejszego spotkania. Zastanawiamy się, czy wybicie dołem nastąpi, czy nie. Według mnie tak. Mowa tutaj oczywiście o wybiciu tego dołka z punktu B układu harmonicznego. Zwróćmy uwagę na położenie tego lokalnego minimum. 9 dzień listopada, okolice 3,74, 3,75. Ja uważam, że ten poziom będzie wybity dołem, dlatego że został już poważnie przetestowany w dniu wczorajszym. Zobaczcie, zamknięcie było praktycznie na tej wysokości, natomiast ten dolny cień z dzisiejszej świecy, która się buduje, jest oczywiście już troszeczkę niżej. Także tutaj pierwsza taka próba nadbicia, wybicia dołem już się pojawiła. Dajcie znać oczywiście, czy <laughs> mnie dobrze słychać, czy nie. Zapomniałem zadać to pytanie, ale mam nadzieję, że jest ok, skoro nie piszecie. O, nawet piszecie, że słychać. No to się cieszę. Zawsze proszę dać mi znać na czacie, na Facebooku, na YouTubie. To jest po pierwsze. Jeżeli chodzi o dolara, tak naprawdę kolejna rzecz bardzo ważna, to jest otoczenie, ocena otoczenia i tutaj pokażę Wam moc tej korelacji między instrumentami, między dolarem, euro. Najczęściej to występuje, przynajmniej ja z tego dosyć często korzystam. No i tutaj widzimy, że otoczenie jest, zobaczcie, cały czas podażowe, czyli jakby wykrystalizowało się taki mocny ruch, mocny impuls, ale w jednym kierunku, prawda? Czyli jakby nie ma tego zastanowienia, czy a może jednak góra, a może będzie konsolidacja. No nie, ewidentnie jest otoczenie podażowe, czyli prawdopodobne spadki na dolarze przed nami. Dlaczego wspomniałem o euro? Dlatego, że tutaj ta korelacja bardzo często się uzupełnia. Jeżeli na dolarze do złotego mamy sentyment spadkowy, na euro PLN, jeżeli w tym momencie bym się zastanawiał, jak mam grać, no to widzę, że jest gotowa odpowiedź. Po pierwsze korelacja, czyli jeżeli dolar złoty będzie spadał, to euro PLN pewnie też. No i widzimy, że ocena otoczenia również to ładnie potwierdza. Także podsumowując, uważam, że tutaj na euro i na dolarze troszkę miejsca na spadki mamy. Na dolarze w 3,70, tutaj 4,42, 43. W tym momencie długie pozycje uważam, że jest to troszeczkę niebezpieczne.
Co ciekawe, na dolarze i na euro stoją mierzenia zewnętrzne. Proszę zobaczyć, tutaj celowo skasowałem ten układ, żebyście zobaczyli zewnętrzne mierzenie. Zewnętrzne tego ostatniego ruchu wzrostowego 161, pięknie nam się tu na siebie nakłada, klastruje z 786, no i to są właśnie te poziomy 4,42, 43, na które czekamy. Jeżeli chodzi o funta, nic się nie dzieje, tak jak mówiłem w dniu wczorajszym, tutaj wszystko nam bardzo ładnie się potwierdza, czyli konsolidacja w rejonie okrągłego poziomu 500. Round level, okrągły poziom 500, no to jest właśnie tego typu sieczka, kolokwialnie mówiąc, na wykresie. Ja może nawet tę piątkę zaznaczę, dlatego że bardzo często widzimy właśnie, tutaj z palca piszę, właśnie widzimy konsolidację i wielokrotne testy na wysokości właśnie okrągłego poziomu, czyli przetestowanie, odbicie, znowu przetestowanie, znowu odbicie i rynek tak sobie tutaj idzie bokiem. No i to 500 jest testowane wielokrotnie, dlatego myślę, że do końca tygodnia ten poziom będzie utrzymany po prostu. Jeżeli chodzi o S&P, tutaj konsolidacji ciąg dalszej, ale z tendencją do wyjścia górą. Tak jak mówiłem ostatnio, tutaj pewne poziomy zaczynają nam się już na siebie nakładać, więc jakby wymowa całego sygnału i wybicia naprawdę jest wielce prawdopodobna. Jeżeli chodzi o zasięg, już Wam pokazuję, które to są poziomy, ocena otoczenia, widzimy wolumen skumulowany popytowy, także tutaj nie ma o czym mówić. Pytanie tylko, kiedy to wybicie nastąpi, tak? No mamy dwie dosyć mocne strefy podażowe. Dla mnie to są takie targety, które no pewnie zobaczymy. Może myślę, że nawet w tym tygodniu. Zobaczmy to kolorem, zaznaczmy kolorem ciemniejszym. Tutaj mamy jeden, tutaj mamy drugi. 161 oczywiście docelowy. Natomiast na początek okrągły 3700, 704 to są te rejony, które uważam, że będą zaatakowane na S&P, także po prostu warto wyczekać. Jeżeli chodzi o DAX-a, też wybijamy górą, wychodzimy górą z tego wszystkiego, podobnie jak na S&P, miejsca na wzrosty mamy. Już Wam pokazuję, gdzie to wszystko prawdopodobnie idzie, a idzie na nowe szczyty, tak? Jeżeli chodzi o DAX-a, no to tutaj też zewnętrzne mierzenie przychodzi nam z pomocą. Mierzymy od szczytu do dołka, 127,2 jest przed nami. Ja uważam, że docelowo ten poziom 414 tysięcy, 400 tysięcy to jeszcze nie, ale 14 tysięcy jak najbardziej będzie w ciągu kilku, kilkunastu dni. Myślę, że ten rajd Świętego Mikołaja zapowiadany przez niektórych w tym roku się naprawdę pojawi. Będziemy świadkami tego, że te historyczne maksima i na DAX-ie, i też w Europie Zachodniej, i w Ameryce oczywiście zobaczymy. Także tutaj na celowniku 14 tysięcy z tendencją, tak jak mówię, do wybicia tego maksimum z września 13,5 tysiąca, niecałe 13,5. Co dalej na Bitcoinie? No na Bitcoinie tutaj taka świeczka nam się rysuje, malutka, taka szpulka można powiedzieć. Pytanie, czy ona wytrzyma, czy nie, bo otoczenie oczywiście jest popytowe, tutaj nic nie wskazuje na chwilę obecną na to, żeby miało zawrócić. Natomiast dlaczego taki tytuł dzisiejszego spotkania? No dlatego, że jeżeli świeczka by pojawiła się w tak zwanym inside barze, czyli ona byłaby inside barem w świecy poprzedzającej, czyli wewnątrz tej dużej świecy popytowej, mówimy o tej świecy dzisiejszej, która się tworzy, to jest oznaka chwilowego wyhamowania lub nawet delikatnego odbicia. No w tym momencie pamiętajmy, że tak to właśnie wygląda w tym kontekście, tak? Natomiast jeżeli tej szpulki nie będzie, wybijemy wyżej, no to 20 tysięcy spokojnie uważam, że zahaczymy na lajcie, można by powiedzieć. Jeżeli chodzi o złoto, tutaj cały czas walczymy z zewnętrznymi mierzeniami. 127,2, 161,8 to są te rejony, które pewnie zobaczymy. 1770, 72 docelowo. Ja tam część pozycji, jak wiecie, u siebie mam i trzymam. Na chwilę obecną 127,2 dosyć poważnie naruszone. Spodziewałem się chwilowego odbicia, spodziewałem się jakiejś konsolidacji, a tutaj rynek widzimy, że znajduje się poniżej 127,2. To jest dla mnie dosyć ważna informacja mówiąca o tym, że ten ruch spadkowy prawdopodobnie do końca tygodnia będzie kontynuowany. Także 1772, jeszcze raz powtórzę, to są dla mnie targety ostateczne. Na silver podobnie, tutaj też miejsca na spadki oczywiście mamy, dwa zielone kolory nam definiują, tutaj ten wolumen widzimy narasta, także za chwilkę on będzie większy. No i to są dla mnie bardzo ważne wsparcia techniczne. Mamy klaster FIBO, mamy FS100, 22,60, 21,60. Łatwo zapamiętać z końcóweczką 60, tak? Tutaj mamy 786 FIBO i FS100, czyli korekta prosta, AB, BC i CD i ewentualne podwójne dno, czyli uważam, że atak na ten dołek z 24 września po prostu nastąpi na naszych oczach. Jeżeli chodzi o ropę wti, zgodnie z założeniami, proszę zobaczyć, jak statystyka bardzo ładnie tutaj pracuje na ropie wti. Ja cały czas poluję tutaj w te rejony 47 i niecałe 46 z hakiem, czyli 127,2, czyli wydłużenie Fibonacciego FS 161,8. No i ta strefa podażowa między 46,30 a 46,70. Dosyć szeroka, ale jak widzimy, to jest interwał D1, więc myślę, że to odreagowanie, jakiś przystanek, chwilowa konsolidacja będzie, więc skalpy jak najbardziej będą miały sens. Jeżeli chodzi o pszenicę, nic się nie dzieje, rynek odjechał. No cóż, nie dał drugiej szansy. Rzadko to się dzieje, czasem tak się dzieje, no bo oczywiście należy pamiętać, że nie zawsze rynek daje szansę, drugą szansę, a bardzo często daje tylko w 2/3, czyli 60-70% przypadków mamy, jakby szansę mamy na to, że w 60% przypadków rynek po prostu tę drugą szansę nam da. No tutaj nam nie dał, odjeżdża, według mnie idziemy wyżej. Setup odjechał, jak to mówią, lepiej stracić okazję jak pieniądze, więc tutaj po prostu się już tym zajmował nie będę. Rynek odjechał, no trudno. Trudno, moi drodzy. Lecimy dalej. Jakie są wasze propozycje?
Jakie są Wasze propozycje? Proszę pisać na czacie. Pamiętajcie, że we wtorek robimy bardzo ważny webinar, połączenie psychologii, zaufanie do Fibonacciego, pokazanie statementów, naszych wyników za ostatnie miesiące, także będzie bardzo dużo konkretów. No i dwie niespodzianki dla wszystkich, no i też oficjalna informacja, kiedy rusza grupa Fibot. Także to wszystko dla Was. Przyszły wtorek po weekendzie godzina 18. Dajcie mi proszę znać, dajcie znać, czy doszło zaproszenie i doszła informacja. Na czacie wysłałem, na Facebooku, na YouTubie. Jeżeli ktoś jeszcze nie zapisał, proszę to zrobić. Webinar jeszcze nie wiem, czy będzie nagrywany, a niespodzianki będą tylko i wyłącznie dla uczestników tego spotkania, także obecność obowiązkowa. Padło pytanie w długim terminie, jak widzę dolara. Odpowiem, chociaż już mówiłem o tym i często to podkreślam, uważam, że dolar tutaj okolice 3,70 wybroni. To są dla mnie poziomy bardzo ważne w kontekście tego, żeby dobierać tego dolara, kupować jeszcze bardziej i tak tam już troszeczkę sobie zakumulowałem, no ale 3,70 będzie dla mnie poziomem ostatecznym. Mamy 161,8 FIBO, mamy punkty deformacji harmonicznej, bardzo ważne wsparcie. Zobaczcie, jak często rynek tutaj te poziomy testował, zanim odjechał. Ja uważam, że atak nawet z takiego technicznego punktu widzenia jest wskazany i wielce prawdopodobny. Ok, przechodzimy do walut. Euro-dolar. Euro-dolar, zobaczcie, zadziałał w punkt. Mam nadzieję, że jakieś skalpy wzięliście. 127,2, to o czym mówiliśmy wczoraj. Tutaj stały motyw się pojawia, dlatego od razu go naszkicuję. Odreagowanie od 127 jest bardzo często chwilowe, po czym następuje kolejny atak. Uważam, że ten 1,19 zostanie docelowo wybity, no i zbliżymy się pod 1,1968, 1,1970, czyli zewnętrzne mierzenie 161 tej ostatniej korekty. Proszę zobaczyć, tutaj mierzenie jest bardzo precyzyjne, no i też uważam, że nastąpi. Jako ciekawostka, ten ruch spadkowy też należy pomierzyć. Pomierzcie sobie to u siebie, bo jeżeli on będzie, zobaczcie, troszeczkę większy, czy tam niżej rynek zjedzie, to to podbicie, proszę zobaczyć, wejdzie nam w klaster FIBO. Byłoby 2 razy 161, małe i duże. To znaczy duże, duże z mniejszej korekty i duże mierzenie FI z korekty większej, prawda? 161 i drugi poziom również tutaj w tym rejonie może wypadać. Także to jest dosyć ciekawa strefa podażowa. Jeżeli chodzi o dolara do jena, dolar do jena też wyglądać zaczyna bardzo fajnie w kontekście podbicia, ale chwilowego. Już tłumaczę, o co chodzi. Zmierzyłem w tym momencie POK, jeden, drugi, za chwilkę dołożę. No i zobaczymy też poziomy, które są znane, lubiane przede wszystkim. Proszę zobaczyć, jak gęsto, jakie sekwencje wypadają. 161, 161 razy 2 i 61 całego tego ruchu ostatniego spadkowego. Proszę zobaczyć, od szczytu do dołka mierzymy. Te rejony, bardzo ważne opory, uważam, że jednak obroni te poziomy. Okolice, tak naprawdę okrągły poziom 105, niecałe 104,93, 104,97. Także miejsca na wzrosty na dolarze do jena tak, ale nie na długo. Takie jest moje zdanie. Jeżeli chodzi o sugar, tu się nic nie zmienia. Setupy i poziomy są bardzo ciekawe.
Oba mnie interesują, zaznaczę linią zieloną, żeby każdy widział, jakie to są wartości. To jest wsparcie docelowe, to jest wsparcie pośrednie, tak zwane, czyli chwilowy przystanek. 14,67, 14,57. Dlaczego tak? Dlatego, że tutaj mamy mierzenie FS100, czyli zygzak oparty na korekcie prostej. Troszkę niżej mamy 61, nasz ulubiony poziom wewnętrznego mierzenia FIBO. 16, 14,57, 14,67. Sprawdzam czat, co się dzieje na czacie, jakie macie pomysły, co potrzebujecie. GBP USD, oczywiście Adamie, że sobie przeanalizujemy. Na funcie realizujemy zakładany scenariusz i bardzo dobrze, no ja na ten setup czekam, uważam, że to też zagranie może na koniec tygodnia, może na początek przyszłego, zobaczymy. Natomiast póki co wszystko się bardzo ładnie nam krystalizuje, czyli mamy mierzenie FS100, troszkę wyżej mamy punkt D formacji harmonicznej, no i co jest istotne, to to, że otoczenie zaczyna być, proszę zobaczyć, podażowe, więc te spadki uważam, że jeszcze troszeczkę przyspieszą, a do wypełnienia układu mamy ile? No ponad 70, około 70 pipsów, tak? Niecałe 68, 70 tutaj w rejony tej zielonej strefy popytowej. Wygląda to naprawdę, naprawdę dobrze. Dolar do jena był, funt był, euro, dolar, sugar. Zobaczmy, jakie są wasze propozycje. Nasdaq, Nasdaq, moi drodzy, 13 tysięcy, od razu z głowy wam to mówię, dlatego że no, Fibonacci nie kłamie, tak? Rzadko się myli, a tak naprawdę poziomy, które zobaczycie za chwilę, one są takimi targetami ostatecznymi, czyli miejscem, gdzie pewnie cena się znajdzie, jedynie kwestia czasu i już to, proszę zobaczyć, jest widoczne. Mamy zewnętrzne mierzenie, mamy. Mało tego, są dwa zewnętrzne, 161, troszeczkę niżej kolejny, czyli ta strefa podażowa dla mnie jest tym targetem, który pewnie osiągniemy, tak jak mówiłem, okolice 13 tysięcy, 13,11, 13,20. Proszę zobaczyć, jak to wszystko precyzyjnie tutaj nam wygląda. Także no, wniosek jest, moi drodzy, jeden: miejsca na wzrosty na indeksach w Ameryce, na DAX-ie niemieckim jeszcze jest, także ja tutaj z tymi krótkimi pozycjami ostrożnie, zalecałbym ostrożność, tak powiem. Łapki w górę, no właśnie, kto nie przebił wirtualnej piątki, niech to zrobi. Codziennie, pamiętajcie, nadajemy godzina 12 w samo południe od poniedziałku do piątku. Jutro Akademia Tradingu w czwartki, także zarezerwujcie sobie godzinkę po południu wieczorkiem. Fajny temat i też mała niespodzianka. Będzie konkurs z nagrodami, nagrodami pieniężnymi. Także kto będzie chciał uczestniczyć i wystartować, to jutro szczegóły na Akademii. Także tutaj kolejna fajna inicjatywa nam się zapowiada, a we wtorek oczywiście webinar edukacyjny o godzinie 18, również z niespodziankami, także intensywnie. Kawa na zakończenie, tak? No zobaczmy, co się dzieje na coffee. Co się dzieje na coffee?
Okej. Kakao jeszcze, Krzysiu, przypominasz. Dobra, na kawie, słuchajcie, mamy 161, przepraszam, 61. Co ja dzisiaj jestem 161? Troszkę za szybko. Co takiego? A, 161 będzie, więc już może tutaj troszkę wyprzedziłem moją analizę, a wniosek końcowy, zobaczcie, jest 1. 161 to jest ten poziom docelowy, na który czekamy uważam, że on zostanie zaatakowany na okolice 128, 129 i teraz jeszcze mówię, dlaczego właśnie ten 161 technicznie jest tak istotny i tak ważny. Proszę zobaczyć, mamy X, mamy dołek, mamy punkt A, mamy punkt B na 61. Prawdopodobnie na kawie fala BC się wypełniła i punkt D będzie gdzieś tam przed nami. Oczywiście to jest projekcja, brakuje na fali CD, ale tak to zaczyna harmonicznie wyglądać. Wygląda dobrze. O, Jacek z nami jest. Witaj, Jacku. Gaz ziemny proponujesz. Zobaczmy, co się dzieje na nadgazie. Gaz ziemny tutaj cały czas, przypominam, wypełnia układowy balans. Jeszcze nie wiem, czy będę na to grał, ale widzę, że jest coraz bliżej. Aj, chyba przegapiłem. Chyba przegapiłem. No niestety nie jestem w stanie wszystkiego upilnować. No jak było 61 zaatakowane, to znaczy, że przegapiłem. No nie było zaatakowane, dlatego tutaj czekamy. Zobaczcie, bardzo ważne poziomy 2,90, 2,91, czyli 61,8 FIBO. Myślę, że reakcja będzie, więc tutaj ta strzałka jako taki obserwowany ważny poziom. Na pewno warto zaznaczyć to u siebie. Kakao na zakończenie, ok. Dobrze, że mi tutaj przypominacie. Widzicie, jest tyle różnych propozycji, tyle osób, takie mamy zasięgi, że nie jestem w stanie zobaczyć wszystkich waszych tutaj odpowiedzi, także proszę się na mnie nie denerwować, nie wkurzać, jeżeli coś pominę, po prostu nie widzę. Dobra, kakao tutaj zaczyna odreagowywać. Ja uważam, że ta korekta, która się rozpoczęła, głęboka nie będzie, więc 61,8 to jest według mnie życzeniowe myślenie i poziom również życzeniowy, natomiast 38,2 i 50 bym obserwował, też to u siebie mam. 50 wygląda troszeczkę lepiej, pokazuje dlaczego lepiej, no dlatego, że mamy, proszę zobaczyć, ZZB, zwracamy uwagę na sekwencję dołków, czyli dołek z początku września, potem 10 dzień września, potem ZZB, 26 październik, no i w tym momencie piękne potwierdzenie 2,515. 2,515. Dobrze, tyle na dzisiaj. Tyle na dzisiaj, moi drodzy. Szybko nam to wszystko poszło, a jeszcze Dow Jones na zakończenie, tak? Rzutem na taśmę tutaj, Łukaszu, zdążyłeś na US 30. No, zobaczmy, co tam słychać na Dow Jonesie. Dow Jones oczywiście też do wyjścia górą. Ja w tym momencie, no moje zdanie znacie od kilku dni, krótkie pozycje. Nie, ja nie będę tutaj walczył z trendem.
Jak to się mówi, że no wszyscy gramy z trendem, tak? Czy powinniśmy? Stara zasada, stara, wiecie, zasada, jeżeli chodzi o analizę techniczną, jedna z takich żelaznych zasad. A mnie technicznie tutaj wychodzi faktycznie miejsca na wzrosty. Mamy 161, 127, te rejony 3350, 3400. Według mnie jest naprawdę, naprawdę dobrze. W kontekście wzrostów oczywiście. Tyle na dzisiaj. Miłego dnia Wam życzę. Powodzonka. Dołączcie do naszej społeczności na Telegramie. Pamiętajcie, we wtorek o 18:00 bardzo ważne spotkanie i bardzo praktyczne z nagrodami. Jutro Akademia, co 2 tygodnie w czwartek Akademia Tradingu. Jutro jest ten czwartek, temat też bardzo fajny. No i tak jak mówię, małe bonusy i konkurs. Myślę, że Wam się spodoba. Jesteśmy w kontakcie. Jeżeli czegoś potrzebujecie, piszcie.